Cześć ludzie kochane, to znowu ja. Chciałem powiedzieć, dzisiaj w Gdańsku będzie walka Saleta Gołota. A nagrywam to tylko po to, żeby powiedzieć, że ta walka będzie taka bardziej fair niż była walka Gołota-Adamek, bo tu młody chłopak sprawny i dziadkowi przypieprzył i na tym się skończyło. Gołota miał pretensje później, że go Adamek pobił. A tutaj będą równe szanse. Jeden i drugi mają po czterdzieści pięć lat. Niewiele młodsi ode mnie. I jeden tam jakieś mistrzostwa zdobył, drugi. Jeden przegrał kiedyś, drugi przegrał tam kilka razy, a może i kilkanaście. Także walka będzie wyrównana. Jest to w Gdańsku, ale kurczę na Żabiance. Taka oliwa Żabianka w Ergo Arenie. Nie pojadę, niestety, a szkoda, bo nagrał krótki film, jak tam, jak wygląda sytuacja. Walka będzie o osiemnastej. Chętnie bym obejrzał. Ale nie mam takiego kanału, żeby to oglądać. Ja w internecie wątpię, żeby to leciało. A i co jeszcze chciałem powiedzieć? Jak była walka Gołota-Adamek, to tak samo jakbym ja stanął do jakiegoś, ja wiem, autora z serwisu młodego albo widza z YouTube'a, z YouTube. Gdybym ja młodego chłopaka zdrowego dopadł i przytrzymał go ręką tylko, to ja bym sobie dał radę. Przecież łokciem można wiele rzeczy zrobić. Drugiej ręki wcale bym nie musiał używać. Ale, ale to, to, są, to jesteście sprytni, zdrowi autorzy i vlogerzy i widzowie. No chyba, żebym miał, to ja przygotowałem sobie przedłużacz. Jakbym użył przedłużacza, to ja, <laughs> kurczę, każdemu dał radę. Nawet Adamek by miał problemy. Ale przedłużacza nie będę używał.
I słuchaj, i tak to właśnie wygląda. Także tak jak mówię, Saleta, Gołota będzie fair. Dwóch dziadków stanie na rynku, ale po co oni się... Po cholerę oni się będą bili. Przede wszystkim to będzie dla kasy walka. Jak, jaki będzie wynik, to się okaże. Ja wiem, o której się skończy mecz, no nie wiem. I szkoda, że nie obejrzę, bo bym popatrzył, jak dziadkowie, jak oni w ogóle na ringu stoją. <laughs> Mam nadzieję, że o kulach, o kulach żaden nie będzie stał tam. Tylko jakoś jeszcze dadzą radę. Dobra, niech wygra lepszy i sprawniejszy. To na razie tyle. Pozdrowienia dla autorów serwisów i dla YouTubeowiczów oczywiście. No to trzymcie się. Na razie, cześć.